Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie sprzed mojego kompa. Chciałbym dzisiaj nagrać króciutki freestyle na dwa wiodące tematy, które pojawiły się pod ostatnim freestyle'owym filmikiem. A te tematy to Maryja i telewizor. Dość ciekawa kompilacja, mam nadzieję, że coś ciekawego, interesującego z tego wyjdzie. Ponadto chciałbym Was zachęcić do tego, abyście w komentarzu zostawiali tematy na kolejne freestyle. I spośród tych wszystkich tematów wybiorę dwa, które pojawią się na kolejnym materiale. Ponadto zachęcam Was oczywiście do tego, żeby subskrybować, zostawić łapeczkę. Nic Was to nie kosztuje, naprawdę zero, a mi może pomóc osiągnąć lepsze wyniki na YouTubie. Dobra, czas start. Na tych bitach tutaj ziomek tęga rozkmina. Proste w moim życiu najważniejsza Maryja. I pięknie tutaj się ziomek wożę. Maryja, proste, że w Częstochowie. I cały czas teraz prawdę tutaj powtórzę. Chciałbym być teraz na Jasnej Górze. I ten freestyle ziomek nie jest tutaj wtórny. Proste, apel jasnogórski. Mógłby być nawet teraz ziomek grany. No bo proste, że ja nie jestem nigdy przegrany, bo z Maryją zawsze idę przez świat. Więc zrozum teraz, ziomeczku, to brat, ej. Pędzę teraz pięknie i się tu wożę. Puścisz to na telewizorze. I cały czas to z tego ziomek wynika, bo macie tutaj klasyka, jakbyście grali Grundiga. Ej, cały czas tu freestyle wymyka. Proste, mogę mieć Panasonica i cały czas, ej, skumajcie teraz ziomy, bo mogę być ekskluzywny, nawet jak Sony. I cały czas, ej, macie teraz tutaj ziomka. Mogę mieć nawet tutaj pilota i cały czas, ej, macie teraz ziomka, ja jestem waszym pilotem do Pana Boga, bo cały czas teraz się tutaj dobrze czuję i proste, że Boga teraz tu programuję, bo chcę iść, ziomeczku, do nieba i tych wersów teraz tutaj potrzeba i cały czas, ej, to jest tęga rozkmina, w niebo wzięcie nawet jak Maryja i wiesz co, ej, pojadę teraz tutaj dalej, mam ten talent, bo może tam ziomek wejdę z ciałem. Dzięki wielkie, to taki krótki freestyle. Może jeszcze bym coś nawinął, ale chyba nie mam już mocy, bo ten freestyle tutaj kroczy. O, bo mam chyba jeszcze trochę mocy. Tak to każdy ziomeczku tutaj pięknie rozkmini. Mogę nawijać znowu teraz pięknie tutaj o Maryi cały czas, ej, tutaj tęga rozkmina jak Maryja, no to proste, że nawet Fatima i cały czas, ej, ja się teraz tutaj wożę jak trzej pastuszkowie i cały czas masz teraz tutaj brzmienie jak pastuszkowie, mógłbym mieć objawienie i cały czas, ej, teraz się tutaj wożę, może puszczą o tym gdzieś w telewizorze i pojadę teraz tutaj, ziomeczku, dalej gdzieś tam na jakimś fajnym kanale. Jaki tam kanał, to nie jest ziomek banał, cały czas, ej, tutaj pięknie gram, bo puści to nawet ziomeczku tutaj T V trwam. O, pam. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, pokój.